Realizacja Małego Księcia jest zadaniem karkołomnym i to wydaje się najbardziej nęcące przy tworzeniu tego spektaklu i podejmowaniu decyzji o tym, żeby przenieść książkę, którą wszyscy znakomicie znają, posługują się cytatami, mają swoje wyobrażenia, swoje fantazje na temat tej książki. Drugim powodem jest to, że jest to tekst niedramatyczny, czyli nie jest to sztuka, gdzie mamy jasno rozpisane cele teatralne, tylko przypowieść filozoficzna, która posługuje się bardzo specyficzną dramaturgią. Mamy właściwie sceny, które przechodzą jedna w drugą, to są pojedyncze spotkania bez, bez wyraźnego teatralnego punktu kulminacyjnego, a do tego posługuje się bardzo rozbudowaną metaforą i, i filozofią. Z perspektywy reżyserskiej jest to ogromne wyzwanie i to się wydaje w teatrze zawsze najciekawsze, to znaczy taki moment, kiedy jako twórca staję przed doświadczeniem zupełnie mi nieznanym, eksperymentem czy poszukiwaniem jakiejś nowej formy dla literatury, która nie jest jakby dla teatru napisana. Natomiast to, co jest najważniejszym i takim, powiedziałbym, naczelnym powodem do tego, żeby do tego tematu podejść, jest, to jest przede wszystkim ta relacja, która zachodzi pomiędzy dzieciństwem a dorosłością, bo głównym bohaterem wbrew zwyczajom literatury czy teatru dziecięcego nie jest wcale, nie jest wcale dziecko, jest, jest nim pilot i to dziecko, które się pojawia w jego rzeczywistości, właściwie przypomina mu bardziej jego dziecko wewnętrzne niż jest dla niego bohaterem czy taką konkretną postacią dramatyczną. Świat, który budujemy, jest przestrzenią, w której spotykają się postaci wszystkich planet. W naszym spektaklu opowieść o wizytach na każdej, na każdej z nich jest właściwie spotkaniem z, z tymi postaciami tutaj na Ziemi, tak jakby pojawili się tutaj podróżnicy z tych planet i opowiadali razem z Małym Księciem swoją historię. I dotykamy tutaj wszystkich tych tematów zgodnie z zamysłem Exupéry'ego. Wszystkie postaci, które się pojawiają na Ziemi, na tej pustyni, opowiadają te wątki, które dla każdego z odbiorców, i dla dziecka, i dla dorosłego tworzą bardzo, bardzo różne pewnie konteksty, asocjacje i znaczenia, a pozwalają spojrzeć szerzej na każdy z tych tematów, ponieważ widzimy to z różnych perspektyw. Lądujemy wraz z pilotem na tej pustyni w gronie twórców, którzy, którzy ze sobą od dawna i ściśle współpracują, czyli z Mariką Wojciechowską w roli scenografki, z Piotrem Klimkiem, kompozytorem muzyki. I Marika Wojciechowska przygotowała w odpowiedzi na prośbę o to, aby to była przestrzeń właśnie takiego spotkania postaci z różnych planet, stworzyła nam pustynię, która jest taką krzyżówką ludzkich losów, która jest wewnętrzną pustynią naszego bohatera. Tak jak rozumiem też jego obecność na tej pustyni, gdzie to jest jego wewnętrzna katastrofa, nie katastrofa fizyczna, tak jakbyśmy ją rozumieli w takim znaczeniu zdarzenia. Piotr z kolei patrzy na to w swojej muzyce jakby od strony emocjonalnej bardziej, próbuje opowiadać świat emocji, wewnętrzny świat bohatera i to wszystko, mam nadzieję, stanowi spójną całość o, o wielowarstwowej narracji. Bo chciałbym, żeby i dziecko miało powód do rozmowy, i dorosły chciał z dzieckiem o, o swoim świecie rozmawiać. Dlatego adresujemy ten spektakl przede wszystkim do, do tych, którzy są gotowi rozmawiać o tym, do dzieci i ich rodziców, ale także do, do dzieci i ich nauczycieli, z którymi bardzo prawdopodobnie ten spektakl będzie oglądany. Chciałbym, żeby to była sytuacja, w której każdy się czuje pełnoprawnym odbiorcą. Z ogromną radością i ciekawością Państwa odbioru zapraszam na Małego Księcia do Teatru Polskiego w Warszawie. Mam, mam nadzieję, że zaproponujemy Państwu pretekst do ważnej rozmowy i mam nadzieję, że to będzie ważne dla nas wszystkich spotkanie.